Witajcie na naszym kanale. Dziś przedstawiamy Wam nowoczesne rozwiązanie od Victron Energy Orion-Tr Smart DC-DC Charger. To inteligentna ładowarka, która zmienia sposób zarządzania energią w systemach mobilnych i off-grid. Orion-Tr Smart DC-DC Charger to urządzenie zaprojektowane do ładowania akumulatorów pomocniczych z akumulatora rozruchowego, wykorzystując przy tym energię alternatora. Dzięki izolacji galwanicznej zapewnia bezpieczne i stabilne ładowanie, chroniąc system przed przepięciami i zakłóceniami. Urządzenie oferuje szeroki wybór konfiguracji napięciowych i prądowych. 12 na 12 V, dostępne w wersjach 18 i 30 A, 12 na 24 V w wersjach 10 i 15 A, 24 na 12 V dostępnym w modele 20 i 30 A oraz 24 na 24 V w wersjach 12 i 17 A. Te opcje pozwalają na idealne dopasowanie urządzenia do Twojego systemu energetycznego. Z wydajnością sięgającą 96% Orion-Tr Smart minimalizuje straty energii, co czyni go jednym z najbardziej efektywnych rozwiązań w swojej klasie. To doskonały wybór dla instalacji w kamperach, łodziach, pojazdach użytkowych i innych systemach mobilnych. Dzięki aplikacji VictronConnect możesz monitorować i dostosowywać parametry ładowania w czasie rzeczywistym. Intuicyjne sterowanie pozwala na pełną kontrolę nad napięciem, prądem i stanem ładowania akumulatorów, co zwiększa wygodę użytkowania. Dodatkowe funkcje, takie jak ochrona przed przegrzaniem i przeciążeniem, sprawiają, że urządzenie działa niezawodnie nawet w trudnych warunkach. Orion-Tr Smart to idealne rozwiązanie wszędzie tam, gdzie potrzebujesz bezpiecznego i wydajnego zarządzania energią. Orion-Tr Smart DC-DC Charger to urządzenie, które dostosowuje się do Twoich potrzeb, zapewniając niezawodność, wydajność i bezpieczeństwo. Dowiedz się więcej na naszej stronie i subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami technologicznymi. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.